Program dostępny także w Polsat Box Go.
Doświadczony agent Secret Service i zamachowiec gotowy na wszystko.
Co widzisz w ciemności, kiedy budzą się demony? Widzę ciebie, stoisz nad grobem kolejnego prezydenta.
Rozpoczyna się dramatyczna walka z czasem. Na linii ognia w poniedziałek o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć.
To spadkobierczynie fortuny. Będą kolejnymi ofiarami porywacza.
Nie ma lepszej ochrony niż kamuflaż. Dwaj agenci F B I w tej misji muszą ukryć naprawdę wiele.
Klonowali nas!
Agenci bardzo specjalni. We wtorek o dwudziestej drugiej.
Dla ciebie góry przeniosę.